Good cop, bad cop. Bad cop.
Mężczyzna dzwoni po pogotowie, zostaje pobity przez policję. Jerry Maynard siedział w domu i popijał whisky trzydziestego września, kiedy poczuł kłucie w klatce piersiowej i zadzwonił po pogotowie. Nie raz, a dwa razy. Za każdym razem odmawiano interwencji. Po chwili w jego domu pojawiła się policja. Nie wiadomo do końca, co do siebie powiedzieli policjant i Jerry, ale wyraźnie widać, jak sierżant Arthur Farrar popycha mężczyznę. Jerry twierdził, że policjant zagroził, że go zabije, jeśli ten jeszcze raz zadzwoni na pogotowie. Policja znała tego mężczyznę z powodu kilku wcześniejszych wykroczeń. Jazdy pod wpływem alkoholu, publicznego spożywania alkoholu i obrazy policjanta. Jednak mimo tego, że nie jest całkowicie niewinny, nie wydaje wam się, że powinna mu być udzielona pomoc. Czy zamiast tego należał mu się smaczek policyjnej przemocy?